Siema, siema kryptoświry, z tej strony wasz kierownik działu patokryptingu, jest kolejna środa, czyli dzień na <laughs> wykres. Aj, aj. A w dzisiejszym odcinku, słuchajcie, pogadamy o Bitcoinie, bo Bitcoin nadal gra w range'u. E, oprócz Bitcoina prosiliście, żeby był CHILIZ, więc będzie CHILIZ. E, w związku z powyższym, słuchajcie, naturalnie na początek muszą być ogłoszenia osiedlowe, w związku z powyższym ja nie jestem doradcą finansowym, wszystko co usłyszycie w tym materiale wideo nie jest poradą inwestycyjną. E, swoje sianko inwestujecie na własne odpowiedzianko. No i oczywiście, jeżeli to rozumiecie, jeżeli wasze mózgi to zczaiły, no to zapraszam do dalszej części materiału. Jeżeli nastąpiły braki w postaci zrozumienia przekazanej treści, polecam wam jakąś, nie wiem, telewizję Ty i twój film e, i oglądanie jakiegoś przytulasa. Ej, dobra, może coś lepszego znajdziecie. Dobra, w każdym razie to mamy z głowy. E, oczywiście tak, e, z ogłoszeń zapraszam was bardzo serdecznie na mojego Instagrama, tam najczęściej piszecie. Zapraszam was na Twittera, e, bo na Twitterze mm, musicie być, jeżeli planujecie e, przyszłość z krypto albo zaczynacie inwestować w krypto. <clears throat> No i oczywiście zapraszam was do grupy na Telegramie, będzie link w opisie tego oto wideo. I a propos grupy na Telegramie, to tak zanim zacznę płodzić swoje dywagacje na temat tego oto fikumiku tutaj, to słuchajcie, jestem mega zajarany, że mamy taką fajną grupę i e, oczywiście cieszę się, że e, ci, którzy wczoraj e, wsiedli wspólnie ze mną do pociągu o nazwie Longu <laughs> na Bitcoinie, nie wiem na jakiej dźwigni wchodziliście, pewnie niektórzy na mniejszej, inni na większej, wiecie na jakiej dźwigni ja wchodziłem. E, tak naprawdę ci, którzy weszli wczoraj, a dzisiaj realizowali zyski, e, są na plusie i to mnie cieszy, że e, właśnie mamy taką grupkę i na tym ma to polegać, słuchajcie. E, Kolejna bardzo ważna rzecz, a propos Telegrama, to w ogóle rozwalił mnie dzisiaj Karol, <laughs> który najwięcej pewnie zarobił, bo przespał to, że ma otwartego longa i po prostu o nim zapomniał. Karol, za tą wiadomość na Telegramie <laughs> wygrywasz, nie wiem, zdechłe chipsy. <laughs> Serio. No ale dobra, fajnie jest zapomnieć, że ma się otwartą pozycję w momencie, kiedy ta pozycja robi e, zielone świeczki, bo jak jest pomidor, no to wtedy chlip, chlip. E, chociaż przy takiej dźwigni razy sto, e, to tam w sumie <laughs> nie za wiele możecie zrobić, jak to tąpnie w nie tą stronę, o której byście chcieli. E, dobra, no i teraz co w ogóle mogę wam powiedzieć na temat ym, waszych poczyniań? Słuchajcie, jeszcze a propos Telegrama. Siadło nam tutaj na longu, bo musiało. Znaczy tak nigdy nie musi, bo to musicie zapamiętać, że ym, Przeciwnicy analizy technicznej zawsze powiedzą, że to był przypadek i oczywiście szanuję ich zdanie, e, przytulam ich bardzo serdecznie do swojego ramienia. E, uważam, że każdy człowiek wnosi bardzo dużo i ci ludzie też mają bardzo dużo racji. Natomiast ja nie korzystam z niekorzystania z analizy technicznej, po prostu jest to dla mnie istotne i uważam, że jednak można wybrać lepsze miejsca do wejścia. E, w związku z powyższym takim lepszym miejscem do wejścia było to, co się wydarzyło wczoraj. Dzisiaj już na Telegramie oczywiście euforia, wszyscy zieloni, ha, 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 siadło, wsadło i teraz możesz Karynie kupić e, odżywkę do włosów, bo zarobiłeś. Natomiast e, zaraz po tym, jak zarobiliśmy kasę, już tam się pojawiają, a to będą shorty i będą złote porty. <laughs> A to tak nie działa, kochani, słuchajcie, nie da się robić realnie zyskownych transakcji po transakcji, tak? Ja wiem, że e, można by rzucać kością i na podstawie tego podejmować decyzje i są takie stwierdzenia, że to ma sens. E, mówię, nie będę się tu kłócił, natomiast wa- bardzo ważna sprawa. To jest dobry moment, ponieważ Bitcoin jest w range'u, tak? Natomiast ja gram na świecach dziennych. Dla mnie te świece są bardzo istotne, ja się przełączam tylko na czwóreczki albo na jedyneczki w momencie, kiedy faktycznie gram na tej dźwigni razy sto, żeby po prostu złapać lepszy moment wejścia. No i taki moment był właśnie tutaj wczoraj w tym, w tym momencie, był ten moment, masło maślane, ale jest przesmarowane przynajmniej porządnie. No i w związku z powyższym ta transakcja się udała. Natomiast jakie są moje prognozy na Bitcoina? Słuchajcie, będzie szedł w górę, albo będzie szedł w dół, albo pójdzie bokiem. <laughs> Dzisiaj jak ktoś to wrzucił na Insta, na Boże, fu, na, fu, nie na Instagrama, tylko na Telegrama, właśnie na naszą grupę. E, tak, y, z jednej strony, słuchajcie, można zrobić z tego mema i, i ciągnąć bekę, ale z drugiej strony taka jest prawda, bo każda analiza techniczna opiera się na tym, że analiza techniczna jest moja. Ty będziesz miał swoją, on będzie miał swoją, ona będzie miała swoją, ono będzie miało swoją i przylecą kosmici i powiedzą uca, paca, uca, paca, uca, paca i to będzie ich analiza techniczna jeszcze całkiem inna. Zrozumieliście? Ja też nie zrozumiałem, ale właśnie tak można to przedstawić. Są momenty, tak jak widzicie tutaj, bardziej realne. O, i tych bardziej realnych momentów musicie e, się doszukiwać, jeżeli chcecie zwiększyć jakąkolwiek swoje szanse. Bo tak jak mówię, e, zaraz przejdziemy do Chiliza i wspomnę tutaj takiego jednego dżentelmena, który ze mną bardzo, bardzo mocno i to czasami nawet agresywnie dywagował w komentarzach pod moim filmem odnośnie e, Chiliza. E, nie pamiętam tam, w którym komentarzu wpisał, że Chiliz to w ogóle tak, panie, padnie na gębę, że w ogóle będzie wart minus tysiąc pięćset, sto dziewięćset. A jednak tak tragicznie nie jest. E, Chiliz dzisiaj, bo też o niego prosiliście. E, Natomiast mówię, musicie wyszukać lepsze momenty do wejścia i to jest właśnie taki lepszy moment, to jest taki lepszy moment, to jest taki lepszy moment, tak? Ale tu widzicie, tu też była zasadzka, bo ktoś się tu odpalił, liczył, że będą fajerwerki, <laughs> fajerwerki były, ale jak przyładował za dużą dźwignię, no to pff, pomidor. Dlatego ja dzisiaj tą, tą swoją pozycję zamknąłem i wam o tym napisałem, ponieważ coś takiego, taki knot wybija wszystkie stop lossy.
Mało tego, jak wybija stop lossy, to luźne gadki, ale on potrafi wybić w ogóle pozycję do likwidacji, tak, jeżeli jest duża dźwignia, więc musicie o tym pamiętać. Jak idzie, jak żre, jak macie te sto procent zysku na otwartej pozycji, walimy to w dekiel. Fajnie jest mieć czterysta procent, pięćset, tysiąc, milion, trylion, pierdylion, dwa dinozaury i jedna kura, ale jednak lepiej myśleć trzeźwo. Ehm, natomiast moje predyspozycje do Bitcoina i najbliższych rozegrań są takie, że ja bazuję na mojej wizji tego, co się dzieje. Skoro dzieje się to, że ten dolny kanał nam się całkiem fajnie podpiera i jak widzicie, raz i drugi raz była silna reakcja zwrotna na, tą, na ten dolny, dolny próg tego kanału i nagle dotarliśmy do miejsca, gdzie on się uwidocznił. O tyle jak go rysowałem, te dwa knoty nie były do, dla mnie całkowicie przekonujące, bo to naprawdę, no, połączyliśmy dwa punkty i o, mamy kanał. Ale już w tym momencie, jeżeli rozgrywka na kanale zaczyna się dziać, to już dla mnie znaczy, że coś może się wydarzyć. Oczywiście może być to tylko i wyłącznie zasadzka, że to idzie w tą, w tą, w tą stronę, w tę stronę, w ten sposób. E, może to równie dobrze pójść tak i wtedy z tego kanału wyjdziemy i będziemy mogli sobie dać tylko prawy, kliknij, usuń i chlip, chlip. Natomiast może równie być dobrze tak, że to pójdzie w ten sposób. I ja mam taką wizję, ponieważ jak sobie powiększacie to, to widzicie, że nie wybijamy już niższego dołku i to jest oczywiście e, fajne, to jest już jakby lepsza opcja dla nas, że nie wychodzimy tu, poza ten kanał. To jest dla mnie bardzo ważna informacja, bo to by znaczyło, że my nadal będziemy szli niżej, tak? Jest jakaś walka i to wykres dzienny, więc całkiem realny i całkiem, e, e, że tak powiem, już wy, wyautowany od szumu i my się tu bronimy na tym kanale i chcemy tego. Tydzień temu na analizie mówiłem wam, e, albo tak mi się wydaje, że wam mówiłem, ale myślę, że wam mówiłem, że e, dla mnie rozgrywka tu na tym kanale będzie, w, e, będzie istotna i tu w ten sposób możemy się spodziewać takiej gry. Będzie rosła presja. Jeżeli będziemy reagować na te wyjścia tutaj i będzie nam się sytuacja uspokajać i chcemy brnąć do góry, to tu będzie ciśnienie. I teraz a propos tego mojego wywodu, o którym mówiłem na początku. E, szukanie pozycji do wejścia. Przede wszystkim zaraz wam wytłumaczę, po co jest ta biała linia, bo to jest w ogóle na innym interwale narysowane, ale zaraz wam pokażę. Słuchajcie, dla mnie najważniejszy moment wejścia w shorta to jest ten moment. Po, poniosę tu ryzyko, czyli w momencie, kiedy będziemy na tym poziomie czterdziestu dwóch tysięcy, ja się spalam w dół i czekam na zejście z powrotem tutaj. Więc ym, zapytaliście na Telegramie, żebym wrzucał, e, kiedy wchodzę, więc wczoraj wam wrzuciłem, udało się, zarobiliśmy, jest ok. Natomiast pokazuję wam już na dzień dobry, gdzie szukać kolejnego wejścia i ja wiem, że kusi walenie shortów, e, już teraz, wow, uga buga, uga buga, uga buga, Halina, będziemy bogaci. Natomiast ja na razie uga buga e, odpuszczam i uga buga zrobię tutaj. Rozumiecie? Nie chcę grać w miejscu, w przestrzeni, w której nic nie widzę.
Nie będę się w to bawił. Ehm, wolę zagrać w miejscu, w którym już to się sprawdzało i tu ewentualnie, jeżeli się spalę na jakimś stop lossie, bo cena wybije wyżej, to super, bo wtedy mam od razu plan B. Jeżeli ja chcę grać tu shorta i się wybijam, trudno, czekam na retest i idę w górę. Oczywiście, <laughs> słuchajcie, może być tak, że tu przegrywam shorta, idzie cena, tu czekam na retest, gram longa, pomidor. Tak też bywa. Natomiast to są miejsca, które już były gdzieś w przeszłości potwierdzane, tak? Więc tutaj będę, em, nie będę miał sobie nic do zarzucenia, że przegrałem tą pozycję. Tu jeżeli bym ją odpalił i by był pomidor, to bym miał do siebie bardzo dużo pretensji, ponieważ to jest takie zagranie w czasoprzestrzeni, gdzie nie ma punktów odniesienia, a przynajmniej ja mam takie zdanie. Punkt odniesienia w tej czasoprzestrzeni możemy zobaczyć na czterogodzinówce. Jeżeli ktoś już chce odpalać się z shortem, to wyczekałbym moment przejścia, bo jak sobie zobaczycie i pociągniecie sobie taką linię tu górnego, e, tego trójkąta, gdzie nam się cena kompresuje i wybija nagle, to teraz jest bardzo ważna rzecz, bo po takim wybiciu na czterogodzinówce powinniśmy zrobić retest i pójść do góry. W ogóle taki scenariusz byłby petarda. Natomiast może być tak, że my się zretestujemy i wejdziemy, więc wtedy wchodząc tu, wtedy się można dołożyć do shorta i czekać do tego momentu, żeby z powrotem spróbować wyjść, tak? Natomiast musicie pamiętać, że nie wiadomo jeszcze, co się z tego wyklaruje, a tu szukałbym właśnie retestu, żeby wejść na górę. Ehm, dlatego ten short w tym momencie aktualnie dla mnie jest po prostu nijaki, bo może być tutaj zejście, retest i wyjście w górę, a może być równie dobrze powrót z powrotem i wtedy oczywiście shorterzy zarobią. Natomiast tak jak Wam pokazywałem na interwale dziennym, dla mnie odpalenie shorta, e, wchodzi w grę tylko i wyłącznie aktualnie przynajmniej tu na tym poziomie czterdziestu dwóch tysięcy, tak? Jeżeli tu będziemy się spinać i z powrotem dobijamy do poziomu trzydziestu siedem tysięcy pięćset, ładuje się jak, e, słuchajcie, na okręt. Tu trzydzieści siedem i pół dla mnie w tym momencie, tak jak wczoraj, jest już granicą wejścia. Tu już zobaczcie, raz, drugi, trzeci jest reakcja i jest wypchnięcie ceny, więc dla mnie to wejście na tym poziomie, czyli trzydzieści siedem tysięcy pięćset, słuchajcie, to będzie kolejne wejście w longa. Natomiast Bitcoin całokształtowo, słuchajcie, dla mnie, e, dla tych, którzy nie grają n-, na tradingu, tylko po prostu dorzucają do portfela i interesuje się ogólna charakterystyka, słuchajcie, jesteśmy w mega, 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 mega długim range'u. Z tym, że ten range, słuchajcie, nabiera tą pozycję wyjściową do góry i bardzo, bardzo mnie to cieszy. Mało tego, na tygodniówce, jak popatrzycie, słuchajcie, ryszują nam się, ryszują, ryszują, wa, wa, wada wymowy, no nie przejmujcie się. Czasem mi się zdarza, że powiem coś po prostu przeplenią, nie przejmujcie się. Dobra, e, szpulka. Widzicie? Aktualnie to jest szpulka, bo to jest świeca tygodniowa, więc ona się może za-, zamknąć, zamknąć w każdą stronę, tak? Tu może by się wszystko wydarzyć, natomiast gdyby tak się zamknęła, e, czyli widzicie, mamy już coraz więcej niezdecydowania, na tym dolnym pułapie, więc byłbym tu rad, gdyby takie zakończenie tej świecy było, że to już jest pierwsza próba na tygodniówce zwrotki do góry. Ehm, także słuchajcie, jak dla mnie ogromny range Bitcoina, ogromny i bardzo długi, bo e, w tym range'u to my, słuchajcie, trwamy od kiedy, ile dni? Plus minus do dzisiaj. E, bla, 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 gdzie to jest? sto dwa słupki, sto dwa dni, tak? Czyli mamy trzy miesiące gry w nie wiadomo czym, e, więc to jest bardzo dobry sygnał, bo tu się zbiera mnóstwo mocy, mnóstwo pieniędzy, natomiast musimy poczekać na to wyjście zdecydowane i odpalenie racy. Myślę, że rynek tak zareaguje, jak świat ogłosi, że Wladek, co mu śmierdzi zadek, um, uspokoił się i nie pajacuje. A propos Wladka, co nie myje zadka, e, pamiętajcie o tym, co pisałem na grupie na Telegramie, że jest dużo informacji w mediach. Ja wiem, że media gadają kupę, ale jak gadają kupę, czasami z tej kupy można coś wyniuchać, oczywiście śmierdzącego, ale może to się przydać. Dlaczego? Mamy tu taką sytuację, że rynek jest niezdecydowany, a w jednych mediach, w drugich, w trzecich, w czwartych, u pani Haliny na stodole, i w ogóle pana Gienka w robocie i jeszcze sąsiadka się drze z okna, że dziewiątego maja jest parada w Rosji, zwycięstwa i Putin coś tam szykuje. Tak jak wam napisałem, dotarłem tam do kilku źródeł, które mówią, że przed dziewiątym wszystko się zakończy, w ogóle będzie koniec, w ogóle Putin tam w ogóle się zesra, za przeproszeniem. Być może użyje, załóżmy, jakiegoś, nie wiem, punktowej broni atomowej o jakimś niekosmicznym poziomie rażenia, nie wiem, nie jestem znawcą broni atomowej, ale wiem, że mają jakieś tam y, amunicję, która jest w stanie razić punktowo, czyli zrzucona w konkretne miejsce, nie na przykład nie uderzy do Polaczków, biedaczków, co jeżdżą Passerati, tylko po prostu gdzieś tam w tym rejonie na Ukrainie, gdzie ma być walnięta, tam będzie i wtedy pozamiata, załóżmy, daną część Ukrainy i wtedy Putin sobie ogłosi, że wygrał. E, natomiast użycie takiej broni na pewno wywoła mega falę oburzenia na świecie. I to może spowodować pomidorową, bo nie wiemy, jak rynek zareaguje. Dlatego uczulam Was po raz kolejny, dopóki się nie zakończy konflikt, ten kanał być może będzie sobie tak raczkował, czyli takimi małymi tip-topkami będzie szedł do góry. Fajnie by tak było, bo zarobimy na, na dźwigni. <laughs> Natomiast ryzyko jest ogromne, że to się wyłamie gdzieś po prostu koślawo, nie w tą stronę i będzie nam chlip, chlip. E, dobra, tyle, tyle o Bitcoinie. Szybko o Chilizie, bo tu będzie mega szybko, bo tu w ogóle mogę wam powiedzieć tyle, co ostatnio ktoś pytaliście. Nie wiem, co to było, R S R pytaliście? Halo, Ziemia. A, nie odpowiecie mi, bo to się nagrywa <laughs> nie online. Chlip, chlip. E, dobra, więc to był chyba R S R, pytaliście i ja wtedy patrzyłem, że nie mogła być lepsza opcja do wejścia i to samo z Chilizem. Uważam, że w tym momencie, jeżeli ktoś się pakuje w Chiliza, e, to jest genialna opcja, jeżeli podejmuje decyzję do wejścia, żeby przytrzymać to faktycznie do końca roku do mistrzostw w piłkę.
Natomiast no, ci, którzy tego Chiliza mają, to pytanie, gdzie go kupili, bo jak go kupili tu, no to wiadomo, chlip, chlip. Ehm, natomiast, yy, natomiast nadal uważam, pomimo tych perturbacji, pomimo pytań, że tam Binance coś tam handluje monetami, pomimo uga buga i dużo, dużo, dużej ilości pytań, nadal uważam, że Chiliz jest taką walutą, która na koniec roku może nam zrobić takiego kopa. Zobaczcie, że Chiliz reaguje naprawdę, no nie wiem, no nie chcę używać niecenzuralnych słów, ale jak czternastolatek na czyli wiecie na co. E, więc jeżeli tak reaguje Chiliz, no to, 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 to być może to samo się powtórzy, tak? Tu mieliśmy pierwszą pompę, spadek, drugą pompę, tak? Bla, bla, jakieś tam e, konsolidacje, boom, wystrzał, tak? I mamy spadek oczywiście jak cały rynek. Tu znowu zrywka i znowu spadek, bo gramy tutaj w jakimś tam range'u. Natomiast nie wykluczam, że Chiliz faktycznie pogra w tym range'u, pogra, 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 nagle będzie o, Mistrzostwa Świata, o, piłka, o, klub, i za chwilę o, Barcelona, o, Real Madryt, o, w ogóle piłka, o, jakiś klub w Polsce, o, w ogóle Afryka, Ameryka i za chwilę będzie kupmy, kupmy, kupmy i pum, i za chwilę czyli będzie standardowo pump and dump. W związku z powyższym, skoro em, musimy się liczyć z tym, że nagle wszystkim się przypomni, że jest taka dyscyplina jak piłka nożna i to może wystrzelić, to uważam, że jeżeli jesteśmy na takim etapie, jak jesteśmy, to dokupienie sobie Chiliza i poczekanie nie byłoby głupim e, rozwiązaniem. E, oczywiście ja wiem, że wtedy pod tamtym filmem się pojawiła taka e, wojna komentarzowa. E, pewien pan próbował mi wytłumaczyć, że Chiliz będzie pomidorową i będzie wart tyle, co moje skarpetki z zeszłego roku. E, chociaż może kiedyś będą dużo warte. E, natomiast e, ja twierdzę nadal, że to jest dobry moment do wejścia, że mimo wszystkich perturbacji te szesnaście piętnaście centów w tym momencie może nam dać na koniec roku ładną zwrotkę przy wejściu z uwagi właśnie na Mistrzostwa Świata, gdzie wszyscy sobie przypomną, że piłka jest fajna, są dwie bramki, tu jest jedna bramka, tu jest druga bramka, tu jest bramkarz, tu jest bramkarz i w ogóle iluś tam kolesi, którzy biegają za piłką, tu jest trener, tu są kibole, e, tu są kibice, a obok kiboli są e, kibice, którzy się boją powiedzieć, bo są kibole, no i wtedy bum, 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 e, tu piłka, tu meczyki, tu autobusy, tu będziemy wybierać skarpetki, tu koszulki dla drużyny, tu hymn dla drużyny i za chwilę wszyscy będą chcieli mieć Chiliza i w ogóle socjos i w ogóle będziemy bogaci. Także wszystko się może wydarzyć, natomiast tak jak wam powiedziałem, Chiliz jest w super miejscu do wejścia. Jeżeli ktoś kupił źle i ma straty, trudno. Pamiętajcie, że straty macie wtedy, kiedy sprzedajecie. A jeżeli miałbym Chiliza wywalić na stracie z portfela, zrobię to, zrobiłbym to w listopadzie, bo taka jest prawda. Zrobiłbym to wtedy, kiedy już wiem, że mistrzostwa w piłkę się skończyły, już nic Chiliza nie podniesie w tym roku i wtedy pff, trudno, z pomidorową, ze stratą mógłbym go sprzedać. Słuchajcie, tyle ode mnie. Fajnie, że jesteście. Um, fajnie, że mogę dla was nagrywać. W tym tygodniu usłyszymy się e, już dwa razy, bo już mi się troszeczkę sytuacja stabilizuje czasowo. Wiem, że już to mówiłem, ale musicie mi wybaczyć, bo wiecie, że w moim życiu ważny teraz jest mutur. I robię prawo jazdy na mutur e, i idzie mi to dobrze, więc w związku z powyższym Troszkę lepiej czasowo będę stał. Dobra, miłego wieczorku i słuchajcie, do usłyszenia i powodzenia. I pamiętajcie, że jak gracie longi, to nie wolno od razu grać shorty, bo shorty mogą wam z tyłka zlecieć i będzie goła dupa. Dobra, tyle na dzisiaj. Ahoj, trzymajcie się, pa!